Kuba i jego współlokatorzy zaprosili nas na pierwszą wspólną kolację.
To czas na pierwsze namaczanie.
Spróbuj tego. Fairy Platinum Plus.
To się nie uda.
System namaczania zawarty w kapsułkach Fairy Platinum Plus zmiękcza nawet zaschnięty brud i usuwa trudne zabrudzenia z nieopłukanych wcześniej naczyń.
Nigdy więcej namaczania.
To jest nowa jakość.
Numer 1 na trudne zabrudzenia. Nie ma potrzeby namaczania. Produkt polecany przez Whirlpool.
Perfekcyjna? 90%. Stylowa? 99%. A jej kolor to 100% kolor.
Innowacja. Garnier 100% kolor. Kremowa farba do włosów oparta na technologii trwałych barwników w czystej postaci.
Garnier 100% kolor. Super trwałe, wyraziste, kolory tak intensywnie lśniące, że nigdy nie gasną.
Garnier 100% kolor. Kolory nie do zdarcia.
Garnier.
Nawet najlepszą zabawę warto przerwać na porcyjkę pysznego jedzenia Kitekat. Aby mieć siłę, natychmiast do niej wrócić. Kitekat. Teraz życie ma pazur.
Mała wielka przyprawa Knorr. Co za zapach. Wystarczy skruszyć pod koniec gotowania. Czosnek. Nowa przyprawa Knorr. Mała rzecz. Wielki efekt.
W efekcie wieloletniej pracy naukowców firmy Bayer powstał Tabcin, nowy lek na grypę. Płynny, skoncentrowany zestaw składników w kapsułkach. Dlatego Tabcin działa szybciej. Jego skuteczność sprawdziliśmy na naszym specjalnym agencie, chorym na grypę. Efekt? Żadnych objawów grypy. Tabcin. Dla grypy to koniec. Co zrobi konkurencja? Kupi Tabcin bez recepty.
Nowy Peugeot 407. Znowu warto rozmawiać o samochodach. Zapraszamy na dni otwarte 19-26 czerwca.
Na film zaprasza Kinder Delice. Dużo mleka. Dużo kakao. Kinder Delice. Równowaga smaku i wartości odżywczych.
Czy ty również szukasz sposobów, by poprawić swoje życie seksualne? Stosując regularnie tabletki Permen, przywrócisz wiarę w swoją męskość i poprawisz komfort waszego życia seksualnego. Permen. Męskość pierwsza klasa.
Szwecja to piękny kraj. Żyjemy naturalnie i ekologicznie. Wszystko, co nas otacza, jest piękne i solidne. Dbamy o zdrowie. A to, czym jeździmy, jest naprawdę bezpieczne.
Wyniki testów zderzeniowych Euro NCAP wskazują, że Toyota Yaris jest najbezpieczniejszym samochodem w swojej klasie. Toyota Yaris. Naprawdę bezpieczna.
Prawdziwy ninja nie chodzi do banku, nie dzwoni, nie wypatruje kuriera z umową. Prawdziwy ninja sam wzywa oddział banku, kiedy chce. Wie, że Alior Sync jako jedyny daje mu moc załatwienia wszystkich spraw w wirtualnym oddziale.
Mogę panu zająć jeszcze chwilę? Widzę, że jest pan w pracy, więc cały wniosek wypełniłam już za pana. Spojrzy pan teraz?
W cztery oczy i w mgnieniu oka. Załatw wszystkie sprawy w internecie, tak jak w prawdziwym oddziale. Alior Sync. Przyszła bankowość.
Powraca oryginalna Maggi. W oryginalnej kwadratowej butelce. Maggi nadaje potrawom niepowtarzalny charakter. Maggi. Przyjemność jedzenia. Po co używać innych, kiedy jest oryginał? Maggi. Niezapomniany smak.
Na film zaprasza producent Kinder Delice.